No dzień dobry, kochani. W dzisiejszym odcinku Ewa w ogrodzie pokażę Wam, jak wykonać takie piękne papierowe dalie, które widzicie tu za mną na ścianie. No, temat, przyznaję, taki trochę mało ogrodowy, ale padło strasznie dużo pytań właśnie o te dalie, kiedy pokazałam je na swoim profilu na Instagramie. Pytaliście właśnie, jak wykonać takie dalie, czy sama wykonałam te dalie i tak dalej, skąd generalnie je mam. Teraz pokazuję je Wam w świetle dnia, ale wieczorem, właśnie teraz zimą, kiedy te wieczory tak szybciutko zapadają, podświetlam je takimi światełkami, wyglądają zjawiskowo. Też Wam pokażę ten efekt właśnie w połączeniu z tymi światełkami. No ale zanim światełka, tak, zanim taki klimacik, no to trzeba sobie takie dalie najpierw samemu wykonać. Jak to zrobić, pokażę w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Do wykonania papierowej dalii będziemy potrzebowali no, papieru, tak? Możecie użyć jakiegokolwiek papieru, może to być nawet taki zwykły papier A cztery, który używamy do drukarki, ale moim zdaniem najładniej będzie to wyglądało, jeżeli użyjecie takiego pożółkłego papieru, takiego, wiecie, starego papieru. Gdzie go znaleźć? No najlepiej, słuchajcie, ze starych książek, wykorzystać stare książki. Na pewno macie w domu jakieś stare książki, których już nie czytacie, właśnie z takimi fajnymi, pożółkłymi kartkami. Niekiedy w bibliotekach miejskich są takie miejsca, gdzie ludzie oddają książki, których nie czytają i można sobie przyjść i za darmo takie książki wziąć. Dlatego też sprawdźcie, może u Was właśnie w ten sposób będziecie mogli pozyskać materiał do wykonania swoich dalii. Jeżeli chodzi o format, na początek proponuję Wam tego typu format. Raz, że takie książki chyba są najbardziej gdzieś tam takie popularne, dostępne, a dwa, im większy format książki, tym większa będzie Wasza dalia. Dużo więcej będzie przy niej pracy, a myślę, że na początek warto się pokusić o taką prostszą wersję, taką, która zajmie Wam trochę mniej czasu. Co jeszcze będzie Wam potrzebne? No więc yy, przydatna będzie linijka, yy, no na pewno nożyczki, yy, zszywacz do papieru, klej do papieru, Jakiś no, talerzyk na przykład, albo cyrkiel. No ja nie mam cyrkla, dlatego potrzebny mi jest talerzyk. I kawałek kartonu. Jeżeli macie taką gilotynę do papieru, ona też przyda się, szybciej po prostu pójdzie praca z taką gilotyną, niż gdybyśmy używali tylko nożyczek. Niemniej nożyczki też są potrzebne. No dobrze, od czego zaczynamy naszą pracę? No więc najpierw stworzymy sobie taką jakby bazę pod naszą dalię, czyli okrąg, do którego będziemy przyklejali takie płatki naszych, naszej dalii. Ja tak jak powiedziałam, nie mam cyrkla, także odrysowuję sobie kształt od talerzyka, ale powiem Wam, że to jest bardzo fajny sposób i naprawdę myślę, że chyba nawet szybciej niż, niż cyrklem. Im większy talerzyk wybierzecie, tym większa będzie Wasza dalia i będzie przy niej więcej pracy. <laughs> No dlatego ja wzięłam sobie taki talerzyk deserowy, można by było wziąć jeszcze mniejszy. To tak naprawdę wszystko zależy od Was. Po pierwszej dalii, którą zrobicie, już będziecie wiedzieć, z czym to się je, <laughs> że tak powiem. I będziecie sobie mogli tak jakby sami stwierdzić, jak wykonać tą kolejną, tak? Czy ma być ona większa, czy mniejsza, jaką właśnie średnicę tej podstawy wybrać. Ok, no i słuchajcie, mamy takie koło, je sobie na razie odkładamy, bo teraz będziemy musieli przygotować płatki. Pierwsze płatki są takie bardzo szerokie, kolejne będą trochę węższe. Ale najpierw pokażę Wam w ogóle, jak zacząć pracę, żeby w ogóle takie płatki stworzyć. No więc mierzycie sobie linijką ten krótszy bok Waszej książki, tak? Mój ma tam około dwunastu centymetrów i tyle samo odmierzacie sobie z drugiej strony, tak? Zaznaczacie sobie ołówkiem. Ja zazwyczaj tylko z jednego brzegu, to już tam nie musi być, wiecie, tak równo, to naprawdę nie ma znaczenia. Nie musicie ciąć kartek pojedynczo, bo to no, strasznie dużo czasu by Wam zajęło. Możecie ich ciąć kilka naraz i obcinacie, tak żebyście mieli właśnie taki kwadrat z papieru. Tego nie wyrzucajcie, to też nam się przyda, zaraz powiem do czego. I tym sposobem mamy, słuchajcie, takie, takie kwadraciki. No one są jeszcze sklejone tu od kleju, tak, no ale tak to mniej więcej ma wyglądać. Tak jak powiedziałam, jeżeli macie gilotynę, praca idzie o wiele, wiele szybciej, bo wystarczy, słuchajcie, zaznaczyć sobie, czyli tak samo jak przy nożyczkach, zaznaczamy sobie o, tu, ten format.
I powiem Wam, że z użyciem gilotyny idzie nam o wiele szybciej. No i krawędzie są takie bardziej proste, tak? Czyli jeśli mówię, jeśli macie gilotynę do papieru, to z niej skorzystajcie, bo naprawdę praca pójdzie Wam o wiele szybciej. Mhm. Ja właśnie tworząc tą swoją, te swoje dalie z papieru, zawsze korzystam z gilotyny. Zobaczcie, jak szybciutko, tak? I jakie fajne, równe krawędzie. Ten klej, który tu mam, o, ja sobie go zawsze tak wykruszam. Wtedy też te kartki nie są takie mm, zlepione. I właśnie takich kwadracików no musicie przygotować dosyć sporo. Nie powiem Wam teraz dokładnie ile, no ale trochę tego materiału będzie potrzebne. To jest zależne właśnie od średnicy Waszej dalii, od średnicy podstawy, od tego, jak ściśle będziecie zwijać płatki. Na to wszystko ma wpływ właśnie ilość tych kwadratów, które musicie przygotować. Kiedy Wasze kwadraty są już gotowe, ja sobie je tak troszeczkę o, zginam na, na pół, żeby było mi łatwiej robić tego typu właśnie ruloniki. To są takie płatki. Pierwsze płatki, które będą umiejscowione na obrzeżu, na krawędzi naszej dalii, są takie dosyć szerokie, czyli zwijam je tak dosyć, słuchajcie, szeroko. Nie zwijam jakoś mocno papieru. O, tak jak widzicie, robię sobie taką, taką tutkę. I tak, mocno zwinięta tutka, wiadomo, tak? No to jest coś takiego. Mniej zwinięta to jest coś takiego, tak? Czyli po prostu na początku staram się raczej, żeby ta, żeby te, te tutki, tak, te płatki były takie szersze, tak? I teraz ja, u, ja robię to w ten sposób, że zobaczcie, tu tą końcówkę zszywam sobie zszywaczem. To, że ona mi się tu spłaszczyła, to jest wręcz pożądane, ponieważ łatwiej będzie mi to później przyklejać na tej, na tej podstawie, na tej bazie. E, natomiast tą część sklejam sobie klejem do papieru. Oczywiście możecie używać również, no powiedzmy, kleju na gorąco, tak? Czy w ogóle całość możecie kleić na przykład klejem do papieru. Jednak ja sobie wypraktykowałam ten sposób, dla mnie to idzie po prostu tak y, najszybciej. Taka czynność, wiecie, już później to, to się robi po prostu automatycznie, tak, o, zaginam, zszywam, smaruję klejem, tak, pach, pach, nawet nie po całości, tylko aby tu tylko taki, słuchajcie, rożek. O, i mam gotową tutkę. No i takich tutek, takich płatków musicie wykonać tyle, żeby stworzyć, zobaczcie, taką, mm, zewnętrzną, zewnętrzny kołnierz, zewnętrzną kryzę. <laughs> Wszystkie zewnętrzne płatki naszej dalii. One mogą być troszkę mniejsze, wiecie, trochę większe, tak? W sensie chodzi mi o tą szerokość. Nie przejmujcie się. I teraz tak, im dalej umieścicie te płatki na naszej podstawie, tym ta dalia będzie większa, będzie miała większą średnicę. Im bliżej się zbliżycie, tym ona będzie miała tą średnicę węższą. Dobrze jest narysować sobie za pomocą właśnie cyrkla takie koła, żebyście w miarę równo rozmieszczali Wasze płatki. Za moment narysuję takie koła i pokażę Wam, jak to wygląda. No więc spójrzcie, przy pomocy filiżanek, jakichś tam, nie wiem, kieliszków, szklanek o różnej średnicy, wyrysowałam sobie takie właśnie okręgi na mojej podstawie, na tej tekturowej takiej podstawie dalii. Wcześniej wyznaczyłam sobie środek przy pomocy linijki i właśnie odrysowałam takie koła. Nie musicie tego robić, możecie działać, że tak powiem, na oko, ale na początek naprawdę jest łatwiej, jak sobie właśnie wyrysujecie takie okręgi i przy pomocy tych okręgów będziecie umieszczali te płatki. No dobrze, słuchajcie, i zaczynamy przyklejanie swoich dali. Możecie użyć do tego kleju na gorąco. Wtedy, no wiadomo, tak, to, to jest takie trwałe bardzo połączenie. Ale możecie również użyć zwykłego kleju do papieru, jeżeli macie dobry klej, spokojnie, jakby, no nie musicie bawić się z klejem na gorąco, tak? No i zobaczcie, przyklejamy sobie właśnie, biorąc pod uwagę ten okrąg, który wyrysowaliśmy, żeby one były no na mniej więcej, słuchajcie, takim samym poziomie. Co możecie jeszcze zrobić? Możecie na przykład przykleić tu taśmę dwustronną. To też jest fajne rozwiązanie. I właśnie wtedy przyklejać te, te tutki. I teraz spójrzcie, co jest ważne. Ważne jest, żeby one w tym miejscu były w miarę złączone. Potem, co ja jeszcze robię, to smaruję je klejem i sklejam je w tym miejscu, żeby nie powstawały takie brzydkie, mm, takie przerwy, tak? O, zobaczcie, w ten sposób, tak? I będę tak dookoła właśnie kleiła pierwszą warstwę z tych takich najszerszych, powiedzmy, płatków. O, dokładnie w ten sposób.
Mhm. No dobrze, kochani, zobaczcie, moja dalia jest już gotowa. No właściwie dalia nie jest jeszcze gotowa, ale właśnie ten pierwszy, pierwszy etap, to pierwsze, pierwsze piętro, <laughs> tak to nazwijmy, czyli ten, ta pierwsza kryza taka jakby, tak? O, zobaczcie, tak to wygląda. One są właśnie posklejane też w tych miejscach, tak, żeby właśnie się tak nie, nie rozpadały, tak? Czyli przyklejamy je zarówno tu, jak i w tych miejscach. Tu muszą być sklejone. I teraz bierzemy się, słuchajcie, za to takie drugie, drugą warstwę tych, tych właśnie płatków. W tym momencie one jeszcze mogą być takiej samej szerokości, mogą być też takie dosyć duże. Później już będziemy stopniowo zmniejszać średnicę tych płatków, ale jeszcze na tej drugiej warstwie mogą być one identyczne. Kiedy będziecie przyklejali już tą drugą warstwę waszych płatków, to starajcie się przyklejać je tak, żeby wchodziły one tak jakby pomiędzy. Spójrzcie. O, tak wam to pokażę. Nie wiem, czy to widać, może z tej strony będzie lepiej. Tak, odsunę troszkę i wam pokażę. Czyli nie przyklejamy tak jakby jeden nad pod drugim, tak, tylko pomiędzy. O, w ten sposób, tak? Myślę, że teraz to doskonale widać. E, płatki powinny być właśnie troszeczkę niżej, nie na takiej samej wysokości. O, żeby właśnie nasza dalia się tak zbiegała ku dołowi. I jak przykleję ten, to kolejny również tak jakby umieszczę pomiędzy kolejnymi płatkami, żeby tak jakby one nie były jeden nad drugim, tylko pomiędzy. Myślę, że to jest zrozumiałe i wiecie, o co mi chodzi. No więc, kochani, drugą warstwę mam prawie przyklejoną, prawie, bo stała się rzecz straszna, skończył mi się mój ulubiony klej do papieru. Ten klej Wam naprawdę polecam. To jest klej, który świetnie klei. No niestety skończył mi się. Wziąłem jakiś drugi kiedyś tam gdzieś sobie go kupiłam, no ale to w ogóle słuchajcie, no, no zobaczcie, to się wszystko odkleja, także no niestety, ale wzięłam pistolet, rozgrzałam i resztę będę kleić klejem na gorąco. No dobrze, słuchajcie, przyszedł czas na kolejną warstwę, trzecią. Tu podobnie jak w drugiej warstwie znowu będę umieszczała te tubki niżej, tak, tubki, płatki niżej. I również tak, żeby znajdowały się tak jakby pomiędzy O, pomiędzy tymi łączeniami. E, tu spójrzcie, tak jakby one już dochodzą mi do środka, nawet przechodzą e, tak jakby przez środek, dlatego będę je po prostu o bardziej e, doginać. Cały czas jeszcze są one dosyć szerokie i dosyć e, duże. Już kolejną warstwę będę dużo bardziej skręcała te kartki, tak żeby te płatki wydawały się objętościowo takie mniejsze. Do trzech warstw one mniej więcej są takie same. Kiedy trzy warstwy dalii papierowej są już gotowe, biorę się za tworzenie kolejnych płatków, ale tym razem będę już troszeczkę tak bardziej ściśle tworzyła właśnie te płatki, czyli będę troszkę bardziej, zobaczcie, tak zawijała te, te nazwijmy to, płatki. Jak widzicie, są one trochę, mają taką mniejszą średnicę niż te poprzednie. O, łączenie jest gdzieś tu aż z tyłu. Niemniej technika jest taka sama, tak? Te mniejsze zawijaski, mniejsze płatki mam już przygotowane, tak? Jak już Wam mówiłam, ta średnica jest dużo mniejsza niż tych poprzednich. E, muszą one być też troszeczkę krótsze, dlatego je już pozaginałam. I teraz będę je wklejać w środek mojej dalii, tak? Są zagięte na raz i jeszcze tak jakby na drugi raz je doginam, tak? Znowu wklejam je tak jakby pomiędzy, tak? I wypełniam środek. I już teraz potrzebuję ich coraz mniej. Na samym początku, na tą pierwszą taką warstwę zużyłam dwadzieścia cztery te zawijaski, dwadzieścia cztery płatki. Potem ta ilość się sukcesywnie zmniejszała. No dobrze, słuchajcie, większa część mojej dalii jest już zrobiona, większość pracy jest za nami. Mamy już raz, dwa, trzy, cztery piętra zrobione. Tu jak widzicie zrobił się już taki no tłok, tak, jest, jest mało miejsca, dlatego w tej chwili potrzebujemy już jakby węższych tych płatków. W związku z tym wykorzystamy sobie te ścinki, które zostały nam z tego pierwszego etapu, kiedy wycinaliśmy sobie te kwadraty. Zostały nam takie właśnie prostokąty i z tych prostokątów bierzecie tą węższą krawędź, tu odmierzacie tyle samo i wycinacie kwadraty. I teraz słuchajcie, robię sobie po prostu takie mniejsze płatki, tak, żeby wypełnić ładnie środek mojej dalii. Już Wam pokazuję, jak to skręcam. O, identycznie jak wtedy, tylko tak jak widzicie, średnica jest dużo węższa. Jako że te płatki, które robiliśmy przed chwilką, są dużo krótsze, dużo mniejsze niż te, których używaliśmy poprzednio, będziemy je wklejali troszeczkę inaczej. Czyli zobaczcie, daję sobie klej z tyłu, tak? I po prostu przykładam w ten sposób. Uważajcie tylko, żeby się nie poparzyć. Tak? O. One mają mi się przykleić do płatków, a nie tak jakby do mojego spodu. I tak, słuchajcie, aż kolejne, że tak powiem, piętro będzie wklejone. Na te ostatnie takie wypełnienia środka dalii bardziej już robimy takie ruloniki, zobaczcie, tak, niż takie płatki. Czyli właśnie bardziej skręcamy je o po prostu w taki sposób, tak, tworząc takie ruloniki. Parę przygotowujemy z taką trochę większą średnicą i coraz mniejsze, coraz mniejsze, żeby te końcowe były takie naprawdę bardzo mocno zwinięte. Te ostatnie elementy, te takie ruloniki, rureczki, <laughs> najwygodniej robi się na ołówku. No, zawijamy tak po prostu sobie na ołówku, czy tam, nie wiem, no, na jakimś długopisie na przykład, tak? I mamy fajny taki rulonik, sam nam się robi. Znowu kapka kleju, tylko uważajcie, bo mówię, klej na gorąco. Łatwo można się sparzyć. O, i mamy takie, słuchajcie, rurki. I je włożymy sobie w sam środeczek naszej dalii. Już jako takie, słuchajcie, wykończenie, taka kropeczka nad i. Najpierw można sobie tak jakby przymierzyć. O, rozszerzamy troszeczkę, żeby one nam weszły. Jeżeli nie, nie chcą nam tak dobrze wejść, możemy je troszkę skrócić, tak? Bo mogą być one po prostu przydługie. Tylko uważajcie na to miejsce klejenia, żebyście go nie obcięli, no bo wtedy rurka Wam się rozklei, prawda? O, i sobie tak ucinamy. Łatwiej będzie nam je wtedy tu w środek umiejscowić. Cyk. O, i zobaczcie, jak ładnie nam tu wchodzą. Tak. Oczywiście teraz to jest tylko taka przymiarka. Za moment Będę dawać im tu trochę kleju i dopiero wtedy będę je suwać. Ale teraz chcę zobaczyć, jak je tak najładniej, wiecie, umieścić. No dobrze, słuchajcie, nasza dalia jest gotowa. No, moim zdaniem prezentuje się całkiem ładnie. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. I że już niedługo sami e, zrobicie sobie taką piękną ozdobę na ścianę i nie tylko. E, Co jeszcze zostaje zrobić? E, Haczyk. O, w ten sposób. Możecie wykorzystać na przykład spinacz do papieru, rozgiąć go i przykleić klejem na gorąco. I tak naprawdę, kochani, to wszystko. No dobrze, kochani, dalia, którą razem zrobiliśmy, wisi już na ścianie, obok tych dwóch, które pokazywałam Wam wcześniej. Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało i że sami spróbujecie wykonać taką dalię. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam poszło. No i zostawcie kciuki w górę, jeśli, tak jak powiedziałam, to wideo Wam się podobało. Nie zapomnijcie również o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Tradycyjnie zapraszam Was również na mój Instagram, bo tam codziennie możecie oglądać kadry z mojego ogrodu, czy właśnie tego typu jakieś ozdoby, które teraz zimą pokazuję trochę częściej, ponieważ, no wiecie, pora roku nie sprzyja do prac ogrodowych, ogród śpi i więcej pokazuję tego typu rzeczy. Także jeszcze raz, kochani, bardzo, bardzo dziękuję Wam za dziś i zapraszam na kolejne wideo. Do zobaczenia. Pa, pa!
Tak właśnie wyglądają dalie wieczorem, kiedy już włączę światełka. To są takie, wiecie, światełka na baterie, takie na druciku, LEDowe, które naprawdę bardzo ładnie się prezentują na tych daliach. Ślicznie, to jest taka naprawdę bardzo ładna ozdoba tu u nas w przedpokoju.